Wielkimi krokami zbliża się premiera Cyberpunka 2077. Ja generalnie jestem wielkim fanem całego gatunku cyberpunk, więc dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o cyberwszczepach. No tak jak wspomniałem we wstępie, jestem wielkim fanem cyberpunka, począwszy od filmu Johnny Mnemonic, który oglądałem jeszcze w latach 90., będąc małym smarkiem. Potem oczywiście wszedł Matrix, no to była rewolucja, powiem wam szczerze, że wtedy mi się bardzo mocno ten cały cyberpunk jeszcze spodobał. Wtedy właściwie dowiedziałem się, czym jest cyberpunk, no bo Johnny Mnemonic jeszcze tak na nieświadomce bardziej mi gdzieś tam wchodził w głowę. Coś było dalej, no dalej były różnego rodzaju anime, takie jak na przykład Appleseed, takie jak na przykład Ghost in the Shell. No to są klasyki, można powiedzieć, cyberpunka. Jeżeli ktoś chce sobie zobaczyć to, jak to wygląda, no to powinien właśnie tę pozycję, myślę, obejrzeć. Chociażby Blade Runner, który też moim zdaniem jest całkiem cyberpunkowy, pokazuje taką pewną dystopijną wizję przyszłości, mocno przesiągniętą technologiami. Oczywiście no dzisiaj wiemy, że troszkę inaczej to wszystko będzie wyglądało niż cyberpunk nam pokazywał. W cyberpunku było dużo kabli, dużo różnego rodzaju przewodów. To jest takie pierwsze coś, co mi przychodzi na myśl, jeżeli myślę o scenografii cyberpunkowej, dlatego też nasza podobnie będzie wyglądała. Ale dzisiaj już wiemy, że raczej idzie się w bezprzewodowy, taki czysty, powiedziałbym, design. Nie jest to takie brudne. Brakuje tego punk w tym cyber, więc cywilizacja nasza poszła w samo cyber. No dobra, ale okej, ale mieliśmy się do cyberwszczepów tutaj odnieść, bo o tym jest jakby temat odcinka. A pytanie zadał jeden z naszych patronów na grupie patronów. Czy wszczepy, sztuczne elementy człowieka będą miały wpływ na człowieczeństwo? No właśnie, to jest dosyć zastanawiający temat. Czy będzie to zmieniało jakoś nasze podejście do człowieczeństwa, naszą wizję człowieka? No, trzeba by się było zastanowić, czy jest w ogóle jakaś spójna wizja bycia człowiekiem. No to jest takie pytanie filozoficzne, na które sobie próbujemy odpowiedzieć od początku istnienia cywilizacji. Mam wrażenie, różnego rodzaju filozofie i filozofowie mocno się nad tym głowili. Ale no i mamy pewien taki jakiś obraz bycia człowiekiem, który no takie cyberwszczepy, takie ulepszenia w pewnym sensie mogą nam zaburzać. I takim głównym wyznacznikiem, mam wrażenie, przynajmniej w mojej opinii, jest to, jak bardzo ingerują te wszczepy w człowieka, w jego ciało i jak bardzo sprawiają, że mógłby być on bardziej wydajny, lepszy pod różnymi względami od takiego człowieka, który nie jest w żaden sposób ulepszony. I tu mi przychodzi do głowy to, że już dzisiaj przecież tak naprawdę mamy różnego rodzaju cyberwszczepy. Przecież mamy cyborgów, czy też cyborgi. Cyborg to jest połączenie maszyny i człowieka.
który najpierw był człowiekiem, a potem w jakiś sposób został właśnie ulepszony, wyposażony w różnego rodzaju sprzęty. No i mamy przecież takich ludzi. Mamy ludzi, którzy mają sztuczne różnego rodzaju wspomagacze ciała, typu rozruszniki serca i tak dalej. To już jest poniekąd cyborg. No i jakoś nie mamy tutaj za bardzo problemu z tym, że ktoś ma rozrusznik serca, tak? Nie będziemy uznawać kogoś za pariasa, bo ma rozrusznik serca. Z drugiej strony weźmy sobie na przykład ludzi, którzy modyfikują swoje ciało. Wszczepiają sobie jakiegoś rodzaju silikonowe rogi, rozcinają język na pół i tak dalej. To ingeruje już w sferę, bym powiedział, wizualną, taką, estetyki ciała. I tutaj już ludzie mają dużo swoich opinii i często możemy słyszeć, a to okej, to jest bardzo spoko, albo nie mam zdania, albo prawda, niech sobie ktoś tam robi co chce, albo też, prawda, ktoś jest świrem, dlaczego to robi, niech tego nie robi, zamknijmy go najlepiej i tak dalej. Więc całe spektrum różnego rodzaju poglądów, różnego rodzaju zachowań wywołują już takie zmiany, bym powiedział, wizualne, tak? No i jak jeszcze na przykład protezy rąk, nóg, powiedzmy jakiś czas temu miałem wrażenie, przynajmniej tutaj u nas w kraju, mogły ludzi trochę dziwić, szokować, mogli mieć jakieś takie mieszane uczucia. Dzisiaj już się z tym oswoili. Zwłaszcza, że na przykład nowe bioniczne kończyny, protezy wyglądają całkiem spoko, mówiąc pokrótce. Mają bardzo ładny design, wyglądają jak właśnie jakieś takie robotyczne science fiction kończyny i często na przykład dzieci, które niestety uległy na przykład wypadkowi i muszą nosić takie sztuczne, bioniczne protezy, nie mają już tego problemu z adaptacją wśród znajomych, wśród swoich rówieśników, bo jak to pokazują badania, rówieśnicy uważają to za cool, fajny temat, tak? Tutaj się przyczyniło oczywiście do tego filmy różnego rodzaju, pokazywanie robotów czy też cyborgów w popkulturze. To wszystko ma znaczenie, no i czy oczywiście takie procesy zachodzą dosyć długo, ale to się wszystko w ten sposób właśnie nam układa. Ale co innego, jeżeli byśmy mieli cyberwszczepy, które by nam pewnie jakoś pomagały być lepszymi niż ogół. Ale zostańmy jeszcze na chwilę przy wszczepach, które już istnieją dzisiaj i które pomagają być, można powiedzieć, na tym samym poziomie, co normalny człowiek. Generalnie musimy pamiętać, że nasze zmysły lubią nas oszukiwać. Na przykład zmysł wzroku, czy też percepcji właściwie bardziej, jest bardzo wybiórczym zmysłem, co pokazuje na przykład ten eksperyment z rzucaniem piłką. W opisie tego filmu macie link do filmu. Polecam wam go sobie zrobić. Jeżeli nie widzieliście jeszcze tego eksperymentu, to będziecie mieli niezły ubaw. Jeżeli widzieliście, to oczywiście już jakby nie będzie on miarodajny. Ale tam generalnie chodzi o to, żeby policzyć, ile razy ludzie ubrani w białe koszulki rzucali i podawali do siebie piłkę. No i cóż, wynik eksperymentu jest naprawdę bardzo zadziwiający i daję głowę, że tego się nie spodziewacie, jeżeli oczywiście wcześniej o nim nie słyszeliście albo już go nie przechodziliście. Także zapraszam do sekcji komentarzy. Ale oczywiście takie właśnie poprawiające nasze jakieś tam niedoskonałości, tak, wszczepy już istnieją, czy też właściwie technologie już istnieją. No weźmy chociaż na przykład ludzi niewidomych. Okazuje się, że istnieje system, który jest w stanie poniekąd przywrócić im wzrok. Nazywa się on Brainport i może opiszę Wam, jak to generalnie działa. Widzenie przez Brainport jest opisywane jako czarny ekran i białe kropki ustawione tak, aby utworzyć obiekt. Brainport działa, konwertując białe piksele z kamery na mocną stymulację języka. Czarne piksele, czyli tam, gdzie nie ma obrazu albo jest coś ciemnego, jako jej brak, a odcienie szarości jako średnią stymulację, co tworzy w mózgu niejako obraz składający się z małych bąbelków o różnym odcieniu. Tak to opisują twórcy tego całego urządzenia. No i dzięki temu na przykład jeden z użytkowników, który jest alpinistą, może się wspinać na ścianki, bo no widzi niejako, czując, odczuwając te zagłębienia terenu, których może się chwycić. A więc to są takie właśnie wszczepy, czy też technologie cyborgiczne, tak, które są w stanie nam przywrócić, powiedzmy, do tego poziomu sprawności człowieka niedotkniętego żadnymi chorobami. Kolejnym takim na przykład, i okej, do czego dążę? Tutaj jakby nie ma problemu z tym. Jakoś nie spotkałem się jeszcze z nikim, kto powiedziałby, że to jest złe, ktoś nie powinien tego robić, skoro jest niewidomy, to niech będzie niewidomy, bo tak chciała natura. No nie spotyka się raczej z czymś takim, od razu powiedzielibyśmy, że ktoś jest mega bucem, gdyby w ten sposób odmawiał komuś powrotu do normalności. Ale mamy też inne cyberwszczepy, które już zaczynają być kontrowersyjne. Na przykład coś, co nazywa się NordSense. NordSense to jest taki gadżet, który możemy sobie przymocować do naszej skóry, do naszego mostka i który wykrywać będzie pole magnetyczne, północ magnetyczną de facto, będzie w jakiś sposób wibrował, czy też wytwarzał u nas uczucie takie w ciele, no po prostu będziemy czuli, w którą stronę jest północ. No i tutaj już jest zupełnie inaczej, bo wielokrotnie widziałem komentarze, mamy też Polaków gdzieś tam związanych z ruchem transhumanistycznym, którzy na przykład taki właśnie gadżet mają zainstalowany. I tu już widziałem komentarze, a po co, a na co, a dlaczego, I to jest taka moja hipoteza, że to się wiąże z tym, że to nie jest coś, co wyrównuje w pewnym sensie szanse, tylko widzicie już coś, co daje pewną przewagę. Oczywiście to jest no, żadna przewaga, to jest gadżet tak naprawdę w pewnym sensie, przynajmniej z mojego punktu widzenia, no bo no możemy sobie wyjąć telefon, zobaczyć na kompasie, gdzie jest północ, schować telefon. No owszem, to się przydaje, jak zapomnimy telefonu, albo jeżeli nie chce nam się go wyciągać, ale no nie jest to coś, co sprawi na przykład, że nagle ktoś będzie miał lepszą pracę z tego powodu, albo coś w tym guście. No ale dobra, ale już wywołuje pewnego rodzaju dyskomfort w niektórych ludziach, już się to im nie podoba, już krytykują to, więc wyobraźcie sobie, co będzie w momencie, kiedy pojawią się na przykład protezy, które dają większą siłę. Pojawią się jakieś chipy wszczepiane bezpośrednio do mózgu, które będą wydajność naszego mózgu poprawiać. Pojawią się na przykład wszczepy do oczu, dzięki którym nasz wzrok będzie lepszy, będziemy mieli tam rozszerzoną rzeczywistość i parę innych różnych przewag tak naprawdę nad człowiekiem niewyposażonym w takie udogodnienia. Myślę, że dopiero wtedy tak naprawdę zacznie się ten problem, tak? Zacznie się ten problem szukania człowieczeństwa, do którego stopnia jesteśmy człowiekiem, a od którego stopnia już nim nie jesteśmy. A będzie tam szukanie, czy ktoś się czuje lepszy, czy gorszy z tego powodu, a więc tego typu różnych rzeczy, nazwijmy to jakimś takim cyberrasizmem, bo chyba do tego wręcz może dojść. I fajnie pokazywała to gra Deus Ex, zresztą też ulubiona moja seria gier. W klimacie cyberpunkowym się to wszystko rozgrywa. Tam pokazana była przyszłość, niedaleka przyszłość. 2030 któryś rok, już nie pamiętam dokładnie w tym momencie, gdzie właśnie takie ulepszenia były już ogólnodostępne, były kliniki, w których można było sobie takie ulepszenia załatwiać. Oczywiście trzeba było mieć na to odpowiednie pieniądze. Tam cała fabuła rozgrywała się jeszcze wokół specjalnego preparatu, który trzeba było przyjmować, żeby ciało nie odrzucało po prostu tych wszczepów, no i tu się to wszystko rozgrywało. Ale pokazana była też no, frakcja ludzi, którzy się bardzo temu sprzeciwiali, uważali, że jest to nienaturalne, uważali, że nie powinno tak być, żeby ktoś odcinał sobie zdrową kończynę tylko po to, żeby założyć sobie jakąś sprawniejszą. Z czego to wynika? Jest pewnie mnóstwo różnych źródeł, z którego to może wynikać. Strach, jakieś konkretne, faktyczne powody, z których może to wynikać, no chociażby to, że za chwilę zostaniemy zastąpieni tymi lepszymi ludźmi. To jest trochę taki kasus X-Menów. Jeżeli oglądaliście X-Menów, to będziecie wiedzieli, o czym mówię. Byli oni traktowani jako pariasi, ale z tego względu, że ludzie się ich bali. Bali się człowieka, który jest w stanie siłą woli przenosić miasta, jak to nawet cytowali w którymś tam filmie.
Czy człowieka, który jest w stanie wpływać na nasz umysł, czy człowieka, który jest w stanie siłą woli podpalać różne rzeczy dookoła. Oczywiście no to jest taki przerysowany temat, przerysowany obraz, ale poniekąd pokazuje, przez jakie problemy trzeba będzie przejść, kiedy takie właśnie cyberwszczepy się pojawią. Na pewno zredefiniujemy w jakiś sposób pojęcie tego, czym jest człowieczeństwo. Jestem przekonany, że będzie to miało wpływ na to większy lub mniejszy. Ale może tak jak w przypadku właśnie tego, co powiedziałem na początku, tych kończyn bionicznych, które dzisiaj dzieci mają, a dzięki temu, że w filmach pojawia się to od dawna, jest pokazywane jako coś całkiem normalnego, przejdzie to trochę gładziej niż mi się wydaje. W każdym razie piszcie w komentarzach, co wy uważacie na ten temat. Podyskutujmy, bo jest to dosyć skomplikowany temat i może wydawać się bardzo science fiction tematem, ale myślę, że jeszcze my, ci, którzy tutaj oglądamy ten właśnie odcinek, będziemy musieli się z tym zmierzyć w naszym życiu. Więc myślę, że warto gdzieś to z tyłu głowy sobie trzymać. A ja widzę się z wami w kolejnym Astrovlogu. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.